Jest taka dziwna narracja w stosunku do chrześcijan, że powinni wszystkich kochać, powinni wszystkich przytulać, powinni wszystkich w niezwykły sposób traktować, bo przecież Jezus wszystkich kocha. I przecież nawet na krzyżu Golgoty modlił się do swojego Ojca, mówiąc: nie policz im grzechu tego, bo oni nie wiedzą, co czynią. To akurat się zgadza. Tak Jezus się modlił na krzyżu Golgoty, to prawda. Ale przeczytam wam inną modlitwę. Pochodzi z Księgi Objawienia. A gdy zdjął piątą pieczęć, widziałem poniżej ołtarza dusze zabitych dla Słowa Bożego i dla świadectwa, które złożyli. I wołały donośnym głosem: kiedyż, Panie święty i prawdziwy, rozpoczniesz sąd i pomścisz krew naszą na mieszkańcach ziemi. I dano każdemu z nich szatę białą i powiedziano im, aby jeszcze odpoczęli przez krótki czas, aż się dopełni liczba współsług i braci ich, którzy mieli podobnie jak oni ponieść śmierć. Widzimy, że zupełnie inna modlitwa. Wobec kogo ta modlitwa się odbyła? Wobec Jezusa. Kolokwializując, ci zamordowani chrześcijanie mówili: Panie, kiedy wreszcie zrobisz porządek z mieszkańcami ziemi? My oczekujemy, że Ty wylejesz sprawiedliwość na nich, że Ty nas pomścisz. I cóż powiedział na to Jezus? O, to nieładnie tak mówić. Macie kochać swoich wrogów. Nie, nic takiego tam nie pada. Wręcz odwrotnie. Jezus mówi: tak, tak będzie. Jeszcze chwilę tylko poczekajcie, bo jeszcze mają przyjść tutaj następni, którzy mają być zamordowani z mojego powodu. Czasy się zmieniły. Minęło 2000 lat. I Biblia mówi wyraźnie, że czas ostateczny, możemy o tym czytać w listach do Tesaloniczan i do Tymoteusza, to czas, kiedy objawi się ludzkie zło. Ludzie staną się źli. Ludzie też staną się fałszywi w tym znaczeniu, że będą tylko udawali, że wierzą, ale nie będą wierzyli.
Zło wyleje się również z kościołów. Oczywiście wcześniej tam się wleje, żeby było jasne. W tej sytuacji warto zastanowić się, jak powinien postępować chrześcijanin. Jak powinien postępować uczeń Jezusa. Jaka powinna być jego postawa na co dzień. I na pewno nie powinna być to postawa człowieka, który biega tam i sam i powiada: o ludzie, Jezus was kocha, Jezus was wszystkich kocha. Bo to jest nieprawda. To jest nieprawda. Jezus swoją miłość do człowieka na krzyżu Golgoty doprowadził do apogeum. Oddał swoje życie za wszelki grzech tego świata. Ale nie za każdego człowieka na tym świecie. Tylko ci, którzy uwierzą Jezusowi, będą uratowani. Ci, którzy nie uwierzą, to ta ofiara Jezusa na krzyżu nic im nie da. A w dzisiejszym czasie, kiedy zło jest coraz bardziej bezczelne, można powiedzieć, że wręcz chamskie, chrześcijanin nie powinien uciekać, chować się w domu. Nie powinien machać ręką, mówić, to nie moja sprawa, to nie mój świat, to nie moje życie, to nie moja ojczyzna. Skoro tak twierdzisz, to przestań chodzić do pracy, przestań pobierać pieniądze z ZUS-u, przestań robić zakupy w sklepie, przestań kupować jakiekolwiek ciuchy, przestań jeździć samochodem, bo to jest ten świat. Tchórzostwa nigdy nie należy pochwalać. Chrześcijanin ma stanąć twardo na Słowie Bożym. Bezwzględnie. Stanąć wobec tej tłuszczy, która niczego innego nie pragnie jak zła, i powiedzieć: nie przejdziecie, ponieważ prawda jest niezmienna. Chrześcijanin musi być dzisiaj odważny. Musi być prawdziwym mężem Bożym, obojętnie czy jest kobietą, czy mężczyzną. I mało tego, ma prawo się domagać, żeby Bóg zrobił porządek na tym świecie. Mamy prawo się domagać, żeby Bóg wylał sąd na ten świat i żeby ci, którzy grzeszą bez opamiętania, zostali zabici i potępieni na wieczność. I nie wolno się z tego wycofać. Nikomu, kto wierzy Jezusowi, nie wolno się z tego wycofać. Jeśli się z tego wycofasz, to pamiętaj, że prawdopodobnie popłyniesz jak zdechła ryba z prądem.
I nic dla ciebie już nie zostanie. A przy okazji bardzo wielu ludzi nie usłyszy Ewangelii. A ty ją miałeś ogłosić. Co myślimy? Jak się zachowamy w tym czasie? Będziemy uciekać? I tak cię dopadną. Gdziekolwiek będziesz, i tak cię dopadną. Więc albo ty pójdziesz z mieczem Słowa Bożego, z tarczą wiary i powiesz ani kroku dalej w tym, co robicie. Być może stracisz życie, ale na pewno nie wszyscy życie stracą. Ale zło musi się skonfrontować ze świętością Boga. Bezwzględnie. Bezwzględnie. Nie bójcie się, bo zwycięstwo należy do nas.